Witam serdecznie. Druga część filmiku już poszła, ale nie zauważyłem, że niestety bateria się rozładowała. Film został przerwany, więc dogrywam sobie Wam efekt końcowy, żebyście zobaczyli, jak wygląda już po montażu kabina. Elektryka została podłączona, wszystko ładnie działa. Kabel natomiast od podsufitki rzeczywiście wyszedł mi trochę za krótki, żeby go tu tędy przedziać z pozostałymi, więc skróciłem drogę sobie tutaj z prawej strony baku i wbiłem się pomiędzy dwiema połówkami, podłączyłem i ładnie cyka. <clears throat> Wycieraczka, która była luźna, nie chciała się trzymać, musiałem użyć sporej odrobiny kleju i po prostu przykleiłem ją na miejsce. Nie będziemy reklamować budy, gdy już jest w, w całości skręcona, więc odpalamy naszego starca. Mamy światełka. Z tyłu też świecą. Lewy kierunek. Z tyłu też normalnie. I prawy, jak widzicie, też pyłga. Mamy. No i podsufitka, wnętrze pojazdu. I tak się prezentuje już prawie że skończony model. Została nam paka. I to tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że montaż Wam przeszedł lepiej. Miałem kilka wpadek. Wpadkę miałem na pewno z kabelkami tutaj, z tymi płytkami, żeby podłączać. Za, za krótkie wypuściłem na samym początku, ale bez problemu podłączyłem i wszystko działa. To jest taki tam drobny szczegół, który jest niewidoczny. No i co? Mam nadzieję, że Wam montaż też dobrze przebiegnie, sprawnie. Ja miałem trochę zabawy, ale się wszystko jakoś udało. Dzięki za uwagę i mam nadzieję, że Wasze modele też już tak wyglądają. Zapraszam na kolejny montaż za jakiś czas. Trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich. Dzięki za cierpliwość, ale ostatnio niestety sporo spraw na głowie i czas brak. Do następnego filmu. Cześć!